Siemanko wszystkim, w tym odcinku pokażę wam podstawowe wejście na bombsite A na Mirażu. Zapraszam do oglądania. Smoke na C T. Ustawiamy się tak jak na filmie. Belka musi pokryć się z krawędzią ściany. Celownik lekko na prawo od belki. Rzucamy w skoku. Smoke na schody. Smoke na dżunglę. Osoba rzucająca smoka na dżunglę powinna ustawić się tak jak na filmie, a osoba rzucająca smoka na schody wejść na nią i rzucić mołotowa z filmu. Osoba rzucająca smoka na C T rzuca flasha powyżej cegły pokazanej na nagraniu. Osoba rzucająca mołotowa rzuca flasha od lampy, wybuchającego za głowami naszych teammateów. Całość można wykończyć mołotowem na kanapkę, na ławkę oraz pod drewno. Warto, aby przynajmniej jedna osoba poszła do pałacu. Osoba z pałacu wychyla po osobach z rampy. Zamiast smoka na C T możemy rzucić smoka pokazanego na filmie. Ustawiamy się do niego tak samo. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Do następnego.